Ostatnio też wrzuciłeś na swój Instagram post dotyczący tubek, które wyglądają jak musy. W ogóle z tego, co wiem, to producent postanowił je wycofać, czyli jednak to, że tyle ludzi się w to zaangażowało i też wy, jako osoby publiczne, mające te zasięgi, dawaliście upust swoim emocjom, pomogło.
No, całe szczęście. No, ja akurat no w ogóle z alkoholem mam przygodę jakby moją życiową i prawie mnie zabił, więc ja tym bardziej jestem wyczulony na wszelkie takie zachowania, które powodują, że ludzie będą po to sięgać częściej, łatwiej, a jeżeli jeszcze w to wchodzi krąg dzieci, no bo naprawdę trzeba być niezłym idiotą, żeby wymyśleć tubki, które wyglądają dokładnie tak samo jak te musy, które ci państwo produkują i wlewać tam jeszcze alkohol. No to jest jakiś pomysł idioty kompletnego.